Spingo to nowoczesna forma płatności za Twoje zamówienia na platformie B dwa B KENO. Aby rozpocząć weryfikację, należy kliknąć w baner Spingo, który przekieruje Cię do strony, na której opisane będą wszystkie informacje dotyczące usługi. Po kliknięciu przycisku Sprawdź swój limit kredytowy, strona przekieruje Cię do formularza weryfikacyjnego, w którym zostaniesz poproszony o dane swojej firmy. Dodatkowo system poprosi Cię o uzupełnienie numeru telefonu oraz adresu e-mail. Aby przejść do kolejnego kroku, należy zaakceptować wszystkie niezbędne regulaminy usługi. System informuje nas, że następuje weryfikacja danych. W kolejnym oknie system prosi nas o potwierdzenie swojej tożsamości poprzez wpisanie numeru PESEL oraz numeru dokumentu potwierdzającego, takiego jak dowód osobisty czy paszport. Po wpisaniu danych i przejściu do kolejnej zakładki, system wyśle na Twój numer telefonu kod weryfikacyjny, który należy wpisać w poniższym oknie. Po przejściu tego kroku system rozpocznie ostatnią fazę weryfikacji, która zostanie zakończona z pozycji Twojej aplikacji bankowej. Sposób, w jaki następuje uwierzytelnianie usługi Spingo, jest zależny od banku, w którym lokujesz swoje środki. Po przejściu całego procesu weryfikacji w aplikacji bankowej zostaniemy przekierowani do strony, na której potwierdzamy finalne warunki usługi. Po kliknięciu przycisku Zatwierdź wracamy na stronę główną platformy B dwa B, z pozycji której możemy zrealizować zamówienie. Wszystkie interesujące nas produkty należy dodać do koszyka, a następnie kliknąć przycisk Zamów. Pierwszym krokiem do finalizacji jest wybór dostawy oraz wpisanie danych teleadresowych. W kolejnym oknie należy wybrać opcję Odroczona płatność Spingo, zaakceptować regulamin oraz kliknąć przycisk Przejdź do Spingo. W celu potwierdzenia zamówienia należy wpisać numer PESEL osoby upoważnionej do realizacji zakupów, w kolejnym oknie wpisać kod autoryzacyjny wysłany S M S-em, a na samym końcu kliknąć przycisk Zapłać Spingo.
Po przekierowaniu na ekranie platformy B dwa B pojawi się podsumowanie wraz z numerem zrealizowanego zamówienia.